Z tej ponurej wieży szarych dni kradniesz moje serce, musisz być księciem. Tylko ty, mało co i przytaknęłabym tej rutynie, co z miłości drwi. Jesteś obok mnie, obok mnie, obok mnie.
It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Well, I know this little chapel on the boulevard we can go. Oh, her eyes, her eyes make the stars look like they're not shining. Her hair, her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day. Yeah, I know, I know, when I compliment her.
Na drugą nogę i musi być dogadane.
No patrz, to teraz zaczyna, zaczynamy układanie. Cyk.
Dogadane, nie ma czasu, musimy jechać.
Nie. Cyk.
Nie, nie, jest czas na wszystko.
I tak dookoła.
No już.
Nie, nie.
Nie, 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 nie.
Pyk, pyk, no.
Nie, nie, nie.
Nie ma rogów.
Ja ci tłumaczę jak.
No, no to tym bardziej, że nie ma rogów, to trzeba poustawić dookoła.
Tak.
Nie no, dogadane, nie musimy jechać.
Nie, nie, nie.
Pyk.
I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift. The baffled king composing hallelujah.
Stajmy dzisiaj w podobnych okolicznościach, gdy dwoje młodych ludzi, Natalia i Radosław, stają najpierw w świątyni, aby też Chrystusa zaprosić do swojego życia.
Natalio, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
Przymusowe trzy kółeczka. Dobra, Radziu, wystarczy, wystarczy, Radziu. Prosimy teraz wszystkich gości o częstowanie się szampanem. Zapraszamy do stolika.
Dziewczynie, którą ktoś okłamał podle, zawiódł nocny bar i blask.
She loves rock and roll, she plays all night long. That you won't ever to me wanna call her on telephone. She said, feel down the beat and get up on your feet. She say, rebel, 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 rock and roll is king. Tylko ona jedyna, swe ciało wciąż wygina, tylko ona jest moja, kocham ją. Gdy tańczy, jestem w niebie, przytulę ją do siebie. Jest moja, jest moja, kocham ją. Ją. Ją.
Wiatr niósł welą w korowodach, a pan młody serio tak patrzył w krąg. Panna zaś Panna była taka młoda, że aż trudno wprost uwierzyć w to. Chociaż świat, ludzie źli, nie pozwalał razem być, to i tak ukradnę cię. Jesteś stąd, ja to wiem, że nie moje życia się i dlatego mam to gdzieś.
Well, I don't know what means, but I saw some girl, so I kissed her. Mexican girl, leave me alone. I got a heart that's big as a stone, and I need you, believe me, to be here alone me tonight. Leży tu gdzieś suknia jak pan, nożem słońca zerwana. Tańcz, chcę widzieć, jak pieści cię wiatr włosami gra. Tańcz, ja będę stał wbity w twój cień, jak posąg kamienny, gdy umiera dzień. Ubij pieśń, nie zostawiaj utonę w nim.